Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o zaświadczeniach, o dochodach, a konkretnie przedstawię Ci informacje główne związane z tym, jak wypełniać zaświadczenie, która część należy do Ciebie, która część należy do Urzędu Skarbowego. <laughs> Już delikatnie zasugerowałam. I teraz tak, zacznijmy od tego, że zaświadczenia te dostępne są na stronie Urzędu Podatkowego, ale często się też zdarza tak, że jeżeli udasz się do Urzędu Skarbowego w Polsce, również te zaświadczenia mają dostępne. Zaświadczenie jest w języku polskim i tak naprawdę dostosowane jest językowo do każdego kraju Unii Europejskiej. Tak więc, bo czasami zastanawiacie się, skąd to się bierze, że faktycznie zaświadczenie jest w języku polskim, ale przecież wystawia je Urząd Skarbowy, albo jak to się dzieje, że wysyłam je do Urzędu Podatkowego, przecież oni mówią tam po holendersku, zaświadczenie jest po polsku. O co w tym chodzi? No właśnie o to w tym chodzi, że zaświadczenia są dostosowane zawsze pod dany kraj. I teraz zaczynamy od tego, że jeżeli jakby jeszcze raz przypomnę, w opisie tego nagrania podrzucę link. I teraz tak, jeżeli potrzebujesz wypełnić to zaświadczenie sam, to wypełniasz pierwszą stronę i tutaj mamy inicjały imion i nazwisko, wszystko jest w języku polskim, tak? Numer identyfikacji socjalno-fiskalnej, numer BSN, data urodzenia, numer identyfikacyjny w kraju zamieszkania, czyli Twój numer PESEL, adres zamieszkania, kod pocztowy i tutaj jest miejscowość, data i podpis Twój w rameczce. Na drugiej stronie wypełniamy tutaj, wpisujemy swój numer BSN i to miejsce zostawiamy do wypełnienia dla Urzędu Skarbowego w Polsce. Co ważne, ten element jest bardzo ważny dla nas. Tutaj Urząd Skarbowy wypisuje swoje dane i przychodzi pieczątka. Oczywiście dodatkowo to też jest wypełniane przez Urząd Podatkowy. Czyli pierwsza strona wypełniasz Ty sam, Ty sama, drugą stronę wypełnia dla Ciebie Urząd Skarbowy w Polsce. Ważny jest tutaj Twój numer BSN. Jak już masz wypełnione to zaświadczenie, na pierwszej stronie Masz podany adres, na który wysyłasz to zaświadczenie. On jest tutaj. Przepisujesz sobie ten adres na kopertę i co ważne, to jest postbus, czyli to jest skrzynka pocztowa. Ja radzę Ci, rekomenduję Ci, żeby nie wysyłać tego listu listem poleconym. I przygotuj się, że taki list będzie szedł do urzędu około 2 tygodni, minimum 14 dni, ale w momencie, kiedy wysyłasz list polecony, często on potrzebuje być odebrany przez daną osobę. W momencie, kiedy coś trafia do skrzynki pocztowej, bez jakby potwierdzenia odbioru nadajemy. Jasne, nie będziesz miała potwierdzenia, czy ten dokument dotarł do urzędu, czy nie, ale pamiętaj, że zawsze możesz do urzędu zadzwonić i zapytać, czy Twoje zaświadczenie o zagranicznych dochodach, które wysłałeś z Polski, dotarło do Urzędu Skarbowego. Jednak co ważne, zanim to zaświadczenie będziesz mogła wysłać do urzędu, a wcześniej pobrać z urzędu w Polsce i wysłać do urzędu w Holandii, potrzebujesz być rozliczona, rozliczony na PIT 36 z załącznikiem ZG. Bez tego rozliczenia urząd nie wystawi dla Ciebie tego zaświadczenia. Tak więc najpierw rozliczasz się, a potem organizujesz sobie to zaświadczenie. Co ważne, jeszcze na każdy rok jest inne zaświadczenie. Korzystamy, jakby nie zrobimy <laughs> tutaj żadnych kombinacji. Tu jest zapisany zawsze rok. Jakby ten kod zawsze jest kompatybilny z tym, co tu jest napisane, więc jakby nie drukujcie na przykład zaświadczenia za rok 2024 i jakby tego samego nie stosujcie do lat na przykład wcześniejszych, bo jakby to nie przejdzie. Zawsze na każdy rok jest odpowiednie zaświadczenie oddzielne i tego trzeba pilnować. Oczywiście jak już wejdziesz na stronę Belastingdienst pod link, który ja Ci tutaj podeślę w opisie tego nagrania, możesz sobie wybrać też dany rok. Tak więc jeżeli potrzebujesz na przykład rozliczyć się z kilku lat i za kilka lat potrzebujesz zaświadczeń, to oczywiście możesz sobie wybrać na każdy rok. Pamiętaj tylko jednak o bardzo ważnej kwestii. Jeżeli na przykład do roku 2000, nie wiem, w pierwszy raz rozliczałeś się za rok 2023, albo chcesz rozliczyć się za rok 2023, za 2024, to za 2023 wystarczy, że wyślesz zaświadczenie i jeżeli w rozliczeniu za 2024 Twoja sytuacja się nie zmieniła, to potrzebujesz tylko to zaświadczenie wysłać za rok bieżący. Za rok wcześniejszy, ten bieżący nie musisz, ale co ważne, rozliczyć w Polsce na PIT 36, tak czy inaczej potrzebujesz się rozliczyć. O, potrzebujesz to zrobić, nie? Co jeszcze chciałam powiedzieć? Oczywiście, jeżeli jesteś w sytuacji, gdzie nie przebywasz w Polsce, albo nie wyjeżdżasz do Polski, albo totalnie chcesz mieć te wszystkie tak zwane papierkowe sprawy z głowy, możesz zrobić jedną ważną rzecz. Możesz zlecić całość rozliczenia łącznie z pobraniem dla Ciebie zaświadczenia z Urzędu Skarbowego w Polsce i z wysyłką go do Urzędu Podatkowego w Holandii. Możesz się zgłosić do nas. Wykonamy dla Ciebie tą usługę w sposób kompleksowy, czyli jest to usługa bez tak zwanego wychodzenia z domu. Oczywiście napisz do nas na Messenger Akademii Księgowości w Holandii albo wyślij e-maila do mnie bezpośrednio na info@nataliahelp4you.com albo na drugiego maila, który obsługują dziewczyny, które ze mną współpracują, assistanthelp4you@gmail.com. Oczywiście usługa rozliczeń w Holandii z Holandią również jest u nas dla Ciebie dostępna, do czego oczywiście z całego serca Cię zapraszam. Dziewczyny są tutaj gotowe, żeby Was wspierać, działają bardzo szybko, więc jeżeli wyślesz nam dokumenty do rozliczenia wraz z opłatą, często w ciągu 24 godzin jest rozliczenie gotowe, tak więc na pewno jest szybkość, sprawność. Oczywiście, jeżeli jakichś dokumentów potrzebujemy od Ciebie, jakichś informacji, to się może to maksymalnie do 48 godzin przedłużyć, ale jak już wyślesz swoje dokumenty, dokonasz płatności za usługę, działamy w ekspresowym tempie i tutaj w szczególności Kasia Żeberkiewicz zajmuje się tutaj Waszymi sprawami, jeśli chodzi o rozliczenia, ale również też Joasia, kiedy mamy dużo pracy, tak więc rąk do pracy w Akademii Księgowości jest wystarczająco. A jeżeli chcesz mieć sprawną opiekę i oczywiście chcesz odciążyć się z wszystkich spraw, które nie są dla Ciebie wygodne, albo po prostu nie masz na nie czasu, albo tym bardziej nie wyjeżdżasz do Polski i chcesz mieć to wszystko z głowy, to zapraszam, dołącz do Akademii Księgowości, dołącz do naszej przestrzeni, korzystaj z naszych usług. Życzę Ci wszystkiego dobrego, obserwuj nas tutaj po więcej ciekawych treści i informacji, które mają za zadanie wspierać Cię w W takim, myślę, w takim funkcjonowaniu w Holandii, które jest ograniczone od trosk i zmartwień. Chcemy Cię po prostu od tego odciążyć. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!